Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Nikio. Słuchajcie, jesteśmy w odcinku z CSK, więc jak co tydzień macie do wygrania skina, ale zmieniamy lekko zasady. Ilość lajków, to wiadomo, 10 lajków, jedna złotówka, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, ale będziemy brali to z odcinka z przed 2 tygodni, dlatego że niestety odcinek w CS-a musi być przez tydzień przetwarzany, bo YouTube zabiera mi zarabianie, ale po tygodniu oddają, więc zawsze będziemy brać odcinek sprzed 2 tygodni. Dla was to lepiej, dlatego że więcej lajków może się uzbierać. Słuchajcie, także dzisiaj macie do wygrania z kina z odcinka tego oto. Macie 84 lajki, czyli powiedzmy koło 9 zł. A w tej cenie idealnie znowu się sprawdzi zestaw Anubis. On jest warty 9 zł, więc lekko wam nawet dołożę. Macie możliwość wygrania. A co trzeba zrobić? Trzeba znaleźć we filmie żółty napis. Żółty napis to będzie hasło konkursowe, które musicie napisać w komentarzu. Musicie zostawić lajka oraz suba. Także ja was zapraszam do brania udziału, a wszystkie dokładne zasady macie rozpisane w opisie. Powodzenia. Tu.
Jest na karze, na karze. No. Patrz jeszcze longa może czy jeden. A nie, jest CT, CT, CT i short. PKR. CT i short. Ostatni short.
Last short.
Czemu ty tą kosę wyciągasz?
Ładna jest, patrz.
No patrz, no patrz, co to...
No bo schowane byłem, ładna jest.
Chłop idzie, a ten kosę wyciąga, nie? No zabiją go w końcu.
Nie, będę się strzelać, kurwa, Wlatuję tutaj.
Co to boty? Dawaj go, idziemy.
No i tyle, no, co więcej.
No. To są boty, no na.
Leż.
Jeszcze jeden.
Serio boty.
Leży.
No pan, musieliśmy dobiec my, żebyście wbili, nie?
Short jest.
Shorta masz przecież, green short. Tu short.
Jeszcze jeden shot? O.
Spalił się debil.
Ups. <laughs>
City, city.
Is he full life already?
Apps, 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 apps.
Yeah, is he full life?
Behind you.
Strzeżenie też no super.
Wait, help me.
One more, one more. Hey, banana, banana.
Banan, banan.
Towards boiler, boiler, watch out. Shot. One long, coming, coming, long, coming. Two. Long, short, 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 short. Short.
Please.
Balkon.
Ups, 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 ups. One long. Come.
Last low HP.
Where?
He was mid.
Watching long. You can move. Nice, good.
Co to?
Debile.
Nice.
Two guys mid.
No kurw.
Mid, na midzie dużo.
I have connector.
Oj, jest something. Jeszcze.
O, zabiłem tego pro playera,
Jeszcze, jeszcze, jeszcze rampa. Jest tu, są tu.
Pałac. Leży pałac.
I rampa last.
No i elegancko.
Nice. He killed me from connector, bro. Literally, he killed me from connector.
Yeah.
Zapraszam w razie czego.
Don't fight, don't fight.
I tu.
Let me play.
Under and mid. Two mid. Under and top mid. Under last.
Flashuję. Już wyszli.
Jest, na sajdzie.
Tam. No ja umieram, oczywiście.
Nie wiem, obiłem jednego jeszcze.
Niby są.
Yeah, one guy stepping.
I have A under control.
One still.
Ja mam kontrolę na B. Na A znaczy.
And flash now.
Rushing, rushing ramp. Rushing ramp. They know it's nice. One from behind purple.
Yeah.
O kurwa, ale ma zestaw ten fioletowy, nie?
No.
Zobaczysz jego rękawiczki, mordo, to
Ja wiem, jest królem.
Przecież te wajsy są tak drogie, że ja Plecy!
No.
Behind. You've hurt him, bro.
One last one middle with AK now.
<gasps> Zabiję go, proszę. Ty znaczy zraniłem jakiegoś. O, już dupa.
Nie wiem.
No i widziałeś, CT do lewej ticket.
CT.
Co ty gadasz? Faktycznie.
Bez kitu. Stopę zauważyłem. Plecy!
Palas.
Palac, palac, palac.
Bum, bum, bum. Co prawda już się mecz rozpoczął, ale i tak bum, bum, bum. Kurde, ci heady poszły. Tubi. <laughs> Mogło być tak pięknie.
I have bomb on B. Ale bez kapy.
Too short.
Miałem półprzezroczysty celownik. Dziwić się, że go zgubiłem. Rampnął. Ramp, ramp.
Nice.
Ała. Gram Faceita, wiesz? Tak się gra. Więc ktoś jeszcze? Co? Ale oni są słabi, ja nie mogę. Jakim cudem ja go drugi raz zabiłem? Aha, bo bot. Nieważne. <laughs> Mać.
Said.
Side, yeah. Agnieszka, ale tu nie chodzi, żeby na wszelką siłę, wiesz, wygrać, tylko chodzi o to, żeby się uczyć grać, a nie. A grając na poziomie unrankeda, czyli zerowym, nie nauczysz się grać.
Nice. Defuse?
I don't have defuse kit.
I have kit.
You don't have don't have Go, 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 go!
No, no, no. Go back, go back, go back, go back.
You're gonna die.